Rynek palet nie znosi próżni. Do gry wchodzą starzy wyjadacze. Nikt nie tęsknie. Ja, <gry> Jeśli macie śmieszkować z noimi plecami, to możecie wyjść z serii. Ale ty nie będziesz nam rozkazywać, no. biejcie się! I nowi drapieżcy. Rakiny gryzą, ja będę połykał w całości. Tu może polać się krew. 5,5. 7, 8, 10 stąd. Może ich na mnie. 15. Zakup w ciemno. Nowy sezon. Dziś o 25 w TTV. Są takie słowa, które denerwują, nie? Na przykład nie lubię słowa, wiesz o? Rajtuzy. To ja generalnie, jakby byłem no nie lubiłem w rajtuzach chodzić. Wiesz, co mi się robiło w rajtuzach? No. Te stopy mi się wyciągały takie długie i, i, i powłóczyłem tymi rajtuzami. A, mnie, a mnie te dwa szwy na długie nie pasowały. No, no śmieszne, nie? Kalesony jeszcze zniosę. W tym wieku kalesony chronią mnie w zimę przed hemoroidami. Tak. Na przykład. Nowy sezon. Google Box Dziś o 22.00 w TTV. Dzień dobry, służba celno-skarbowa. Zapraszam do kontroli. Podróżni wożą różne rzeczy, przeróżne. To jest, co to jest? Cios mamuta. O, jest ukryta kontrabanda. Mamy fajeczki, Alkohol. Ten bus jest cały jedną wielką skrytką. Tego typu produktów nie można przywozić. Musimy nałożyć mandat karny. Pani uciekła. Nowy sezon. Nic do zgłoszenia. Jutro o 22 w TTV. Nowi bohaterowie? Kupiłam wielką posesję w przepięknym miejscu. Nie miałam pieniędzy, na wszystko pożyczałam z banku. Kosztował 1300 zł. pożyczyłam od mamy. Cudo! Nowe wyzwania. Zrobię na tym interes? Ja to Czarno widzę. Tu jeszcze trzeba kupę pieniędzy. Mam na to wszystko pomysł. Jak to się wszystko potoczy? Tutaj będzie fauna ze spa tu salon z kominkiem i z kuchnią. Idziemy krok dalej. Miał pan kiedyś działalność gospodarczą? Widzę, że jest niewyrejestrowana? Co pan mówi? Polacy jak się wezmą, to tam nie ma, to tamto. Życie na kredycie. Nowy sezon. W czwartek o 22.00 w TTV. Europejska stolica. Je m'appelle Julia, j'ai 24 ans i mieszkam w Paryżu, we Francji. W skończyłam studia w Paryżu, które mój y tatus zapłacił. Może mu kiedyś u Ferrari kupił. Trudiu, koniec bajki. Teraz się zaczyna praca. I polska wieś. Droga Elu, czas na Twoją przygodę życia. Zapraszam Cię do Paryża. Powinna sobie poradzić. Pierwsze loty i pierwsze gumiaki. Zobaczamy zagrody zagody koze, a później konia. Główno weszłam. Uciekać czy zostać? Damy i wieśniaczki.pl Nowy sezon. W piątek o 22.00 w TTV.